Miejski Klub Zapaśniczy Unia Racibórz otwiera swoje podwoje dla najmłodszych. Tegoroczne ferie zimowe to wyjątkowa okazja, by postawić pierwsze kroki w sporcie w jednym z najlepszych klubów w Polsce. Miejski Klub Zapaśniczy Unia Racibórz zaprasza dzieci i młodzież do udziału w zajęciach feryjnych, które łączą aktywność fizyczną z doskonałą zabawą.
Mamy codziennie zajęcia w pierwszym tygodniu ferii, sportowe, gry i zabawy ruchowe na macie zapaśniczej, jakieś tam elementy mocowania, czyli to, co robimy z tymi najmłodszymi grupami wiekowymi u nas w klubie. I przychodzą tutaj do nas nasi zawodnicy, te dzieci, które u nas trenują, przychodzą również dzieci z miasta, które się zapisały. Także myślę, że mamy fajną grupę tutaj, dzieci się bawią, dzieci trochę rywalizują i myślę, że miło mogą spędzić ten czas podczas ferii.
Zimowe zajęcia to niepowtarzalna okazja, aby pod okiem wykwalifikowanej kadry trenerskiej poznać podstawy zapasów i rozwinąć ogólną sprawność. Jak podkreślają trenerzy Unii, zapasy są dla każdego.
Tak jak co roku przychodzą dzieci, które nie ćwiczą u nas w klubie i z tego, co, z tego, co tutaj mówią dzieci czy rodzice, to bardzo im się podoba. Niektórzy zostają, przychodzą pierwszy raz na ferie, akcja zima, zostają później na, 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 na yy, tak jakby zapisują się na, do naszych tych grup naborowych. Yy, I to też jest jakaś tam forma yy, takiego naboru tutaj do, do, tych, do, do naszych grup sportowych. Yy, Także te zajęcia są dla każdego i każdy, myślę, że może się tutaj odnaleźć, miło spędzić czas.
Zajęcia organizowane przez Miejski Klub Zapaśniczy dofinansowane zostały przez miasto Racibórz. Odbywają się w pierwszym tygodniu ferii w godzinach od dziewiątej do dziesiątej trzydzieści w sali przy ulicy Żółkiewskiego.
Jest dużo czasu wolnego, dzieci jak mają za dużo wolnego, to się w domu <laughs> nudzą, albo no niekoniecznie jakimiś pożytecznymi rzeczami się zajmują. Trzeba te dzieci odciągać od telefonów, od komputera. Myślę, że to jest bardzo dobry sposób, żeby dzieci zaraziły się sportem, aktywnością fizyczną. No i przede wszystkim no co to, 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 to daje później jakieś zdrowe, zdrowe nawyki i, i, i myślę, że prawidłowy rozwój tego dziecka.
Treningi w czasie ferii to szansa na czerpanie z tradycji i naukę od mistrzów, którzy na co dzień udowadniają, że ciężka praca prowadzi na najwyższe stopnie podium. W ostatni weekend raciborscy zapaśnicy wzięli udział w pierwszym Pucharze Polski Kadetów.
Tam zdobyliśmy trzy brązowe medale i trzecie miejsce drużynowo.
Także to jest taki, można powiedzieć, dobry początek sezonu. Jeszcze yy, no wierzę w to, że docelowe starty, czyli Mistrzostwa Polski, które mamy w tej grupie wiekowej yy, za dwa miesiące. Yy, myślę, że tam będzie, tam będzie yy, o wiele lepiej. Czyli to, to, to jest jeszcze nie wszystko, na co stać naszych zawodników, bo dopiero jesteśmy na początku sezonu, yy, a przygotowujemy się do tych najważniejszych startów. To jeśli chodzi o grupę wiekową juniorów młodszych. Juniorzy, czyli zawodnicy od osiemnastu do dwudziestu lat, mają swoje Mistrzostwa Polski już przyszły weekend, także zachęcamy wszystkich sympatyków zapasów i kibiców do trzymania kciuków i do kibicowania, może oglądania. Jest taka strona sportzona kropka p l, tam wszystkie y, transmisje na żywo z zawodów się odbywają. Można sobie wejść, można sobie y, w domu, w fotelu włączyć zapasy, pooglądać i kibicować naszym zawodnikom.
A szczegóły dotyczące zajęć feryjnych i zapisów do grup młodzieżowych można uzyskać w siedzibie klubu przy ulicy Staszica dwadzieścia.